Cześć, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejna część filmiku z odpowiedziami na Wasze pytania, o które Was poprosiłam na Instagramie i Facebooku. Pytań jak zwykle mnóstwo, aczkolwiek muszę przyznać, że siedemdziesiąt procent to pytania, na które odpowiedzi pojawiały się już na moim kanale tyle razy, że ja już nie mogę tego powtarzać. Ile mam lat, gdzie mieszkam, co studiuję, co będę robić po studiach. No nie. Z tych pytań, które zostały, w... o może nawet coś się pojawi takiego, o czym już mówiłam, ale wybrałam takie, myślę, najbardziej interesujące i zaczynam. Pierwsze pytanie jest od Wiktorii i Wiktoria pyta, czy jak się obronię, obronię pracę magisterską, to się z Wami podzielę. No pewnie, że się z Wami podzielę. Pomogliście mi w pisaniu tej pracy ogromnie, za to, za co serdecznie Wam dziękuję. Były też pytania, o czym piszę pracę, więc rola i miejsce wideoblogerki urodowo-modowej we współczesnej kulturze popularnej. Pracę już praktycznie napisałam i zostały mi poprawki, więc siedzę nad nią jeszcze, tak ją dopracowywuję. I oczywiście jeżeli się obronię, jeśli się obronię, kiedy się obronię, bo jak chyba napisanie jest najgorsze, to oczywiście yy, nie zapomnę Was o tym poinformować. Oczywiście też przed pewnie będę Was prosić o trzymanie kciuków, jak to zawsze ja. Alicja pyta, czy przygotowuję się i czy ubieram się jakoś specjalnie do nagrywania filmików. To często możecie zobaczyć w bloopersach, że ja mam zazwyczaj ładną, dopasowaną górę, a na dole mam dres, co zaraz pokażę. Dzisiaj mam takie Aladyny, <laughs> jest super. Jeżeli przychodzę skądś i nagrywam albo za sekundę wychodzę, to zazwyczaj mam na dole normalne spodnie. Dzisiaj mam po prostu dres, no nie widzicie tego w bloopersach, to widzicie. To nie jest żadna tajemnica, no po co mam się cała odstawiać, jak tak mi jest wygodnie. A czy się przygotowuję? No oczywiście, że się przygotowuję merytorycznie, no i oczywiście wykonuję makijaż standardowy i to by było na tyle. I oszukańczą górę robię dla Was, żeby jakoś się na tym YouTubie do ludzi pokazać. Kolejne pytanie jest od Ewy, która pyta, czy lubię, jak mężczyzna ma brodę. Zauważyłam, że brody ostatnio są bardzo modne, prawda? Mnóstwo mężczyzn nosi brodę. Ostatnio o tym nawet rozmawiałam ze znajomymi i też właśnie zauważyli tę zależność. Um, lubię, jak mężczyzna ma trzydniowy zarost. Zdecydowanie to mi się najbardziej podoba, więc maszynka elektryczna to jest najlepszy wynalazek, bo nią najłatwiej da się uzyskać ten efekt y, trzydniowego zarostu. Klaudia pyta, jak to robię, że jest we mnie tyle chęci do pracy, nauki, diety, do obowiązków i czy mam jakiś złoty środek i że ona już film o organizacji widziała. Kto nie widział, to ja tam zapraszam, bo te pytania o energię pojawiają się bardzo, bardzo, bardzo często. Kilka jest motywacyjnych.
Ale główna zasada, którą ja zawsze będę powtarzać, dwie zasady może, to to, że życie jest tylko jedno i ja nie mam czasu na narzekanie, na marnowanie czasu, spędzanie go przed telewizorem i niedziałanie, bierne siedzenie, bo mi po prostu jest najzwyczajniej szkoda życia. Można tyle pięknych rzeczy zrobić i tak bardzo się cieszyć tym, co jest wokół nas, nauką, filmikami i tym wszystkim, że po prostu trzeba działać i stąd biorę tyle chęci, że powtarzam sobie codziennie, że mam tylko jedno życie, więc muszę je przeżyć, a nie jakoś się przez nie biernie przetoczyć, bo naprawdę tego szkoda. A drugie te chęci to jest przyciąganie tej dobrej energii i wyrzucanie z siebie tej dobrej energii, która potem do nas wraca, i to mnie jakoś tak napędza. Czarna Panna pyta, jak moja rodzina odebrała to, że zaczęłam nagrywać filmiki na YouTubie. Ja właśnie chyba nie wiem, chyba nigdy tak stricte o rodzinie nie opowiadałam, więc moi znajomi dowiedzieli się po pierwszym tysiącu subskrybentów. Też im się długo bałam powiedzieć, bo ten pierwszy tysiąc to leciał strasznie pomału. Um, rodzice dowiedzieli się dużo, dużo, dużo później. No ale już jakby zaczęły się dziać w moim życiu takie rzeczy związane z YouTube'em, że trzeba było rodzicom powiedzieć, mianowicie gdzieś tutaj jakiś wyjazd, tutaj jakiś wyjazd, więc trzeba było wyjaśnić, co się dzieje i co ja tak właściwie robię. Tak długo nie mówiłam rodzicom, też dlatego, że się bałam, że moja mama powie, że się zajmuje głupotami i co ja w ogóle się wydurniam w internecie i żebym się zabrała za poważną robotę, ale w rezultacie tak nie było. Na początku byli chyba troszeczkę sceptyczni, ale nie tak bardzo. Tak, tak nie byli do końca przekonani. Mama to tak, wiecie, tak, a co ludzie powiedzą, a co koleżanki powiedzą. Tata, że super. Tato mój w ogóle to on by chciał nagrywać wirale, które będą miały po milion, <laughs> po milion wyświetleń. On się ciągle pyta, jak zrobić taki wiral, żeby on miał <laughs> milion wyświetleń. A jakbym wiedziała, to chętnie bym sama taki nagrała. Ale właśnie w obecnej chwili bardzo, bardzo, bardzo mi dopingują i trzymają za mnie kciuki. Moja mama też się często dowiaduje, co u mnie, oglądając filmiki. Także na początku lekko zszokowani, nie bardzo sceptyczni, ale tacy pół, a później już z górki, teraz już z górki, nikt nic mi złego nie mówi. Tak samo moje babcie również są bardzo szczęśliwe. Jedna z nich ma komputer i internet, druga zagląda u rodziców. No ale ta, która ma komputer, to zawsze pyta się z dziadkiem, jak tam w tych moich Google'ach. <laughs> Cokolwiek. Pozdrawiam, jeżeli akurat na to trafi. No ciężko jest wytłumaczyć jednak tak do końca, od początku, na czym to polega, ale w tych moich Google'ach całkiem dobrze. Widzowie są, więc jest fajnie. Kolejne pytanie jest od Klaudusz, e, która pyta, chyba tak, która pyta, że gdybym miała możliwość posiadać jedną nadprzyrodzoną moc, jaką bym wybrała? Hmm, ciekawie.
Ym, wiecie co, chyba bym wybrała teleportację. E, tak trochę egoistycznie, wiadomo, że mogłabym wybrać, nie wiem, jakąś moc pomagania ludziom i uzdrawiania świata, ale trochę pomyślałam o sobie i chciałabym móc się teleportować, żeby w jednej chwili być tu, a w drugiej być tam. I to by było super, mogłabym wszystko zwiedzać, wszędzie być, odwiedzać znajomych na różnych krańcach świata, poznawać, ewentualnie jeszcze przy okazji, jakbym się mogła tak szybko przenosić, to mogłabym coś pomagać. E, także to też by było super, myślę. Pewnie bym chciała mieć więcej mocy, ale ta pierwsza jakoś przyszła mi na myśl. Magda dwa, sześć i trzy trójki pyta, trzy trójki, trzy trójki pyta, e, czy mam jakieś dobre rady dla osób, które wyjeżdżają na studia do innego miasta. No, mamy już kwiecień, zaraz będzie maj, czyli matura, no i już będzie wisiało nad nami to jarzmo, nad nami, nade mną też, e, ale nie nad... Ja nie będę wyjeżdżać na studia, o, w ten sposób. E, Na moim kanale jest seria filmików, jak się przystosować, zaadaptować, tak? Zaaklimatyz-, zaklima-, zaklimatyzować w nowym mieście. Opowiadam to na przykładzie Wrocławia, ale tak to bardziej rozszerzam, więc wszystkich maturzystów, którzy z zapasem mają ten ważny egzamin, zapraszam właśnie do tych filmików, które podlinkuję na dole. To jest taka krótka seria. No i oczywiście trzymam kciuki za waszą maturę i wasze wybory również. Bardzo ładne pytanie od Mikha zero pięć. Pyta ona po prostu, co u mnie słychać i jakie mam plany na następny tydzień i jaki mam humor. Jak widać, przyszła wiosna, yy, prawie skończyłam pisać pracę magisterską, wszystko się w miarę dobrze układa, więc mam świetny humor, co chyba widać, taką mam nadzieję przynajmniej. Jakoś tak mi się yy, całkiem dobrze żyje. Yy, dziękuję, yy, słychać u mnie wszystko w porządku. Yy, plany na następny tydzień, no to będę właśnie yy, poprawiać tą pracę magisterską, żeby przed świętami jeszcze... Czy mam taką długą brew? Żeby przed świętami jeszcze móc to oddać, ym, nie oddać, wysłać promotorowi, a potem zaraz w maju to oddać. Przyjeżdża też na weekend na jeden dzień moja mama, więc z nią pewnie spędzę dzień i wszystko jest ok, dziękuję bardzo. And what now? Pyta, czy gdybym mogła cofnąć czas, poszłabym tą samą drogą. Nie chciałabym cofnąć czasu. Pewnie jest kilka rzeczy w życiu, których jakoś tam poniekąd mogę żałować, aczkolwiek wszystkie te żale i złe rzeczy i głupotki, które w życiu zrobiłam, ukształtowały mnie taką, jaką jestem i pozwoliły mi na to, że siedzę tutaj teraz i mam się całkiem nieźle, chwilą wspomniałam, więc poszłabym tą samą drogą. Może jeżeli poszłabym inną drogą, byłabym jeszcze lepsza, ale ja myślę, że nic bym nie zmieniła i te wszystkie głupotki właśnie i błędy młodości czegoś nas uczą i wnoszą sporo w nasze życie. To pytanie pojawiało się stosunkowo często, ale zadała je między innymi Biała Toaletka i M E M S I. A pytanie jest, czy ludzie często zaczepiają mnie na ulicy i czy spotkałam jakaś dziwna, śmieszna, straszna sytuacja z moimi fanami. Ja bym tak w życiu nie nazwała was, bo wy jesteście po prostu widzami, koleżankami bardziej niż fanami. Fan to jest takie poważne słowo, yy, chyba nie, nie na mój słownik. Yy, bardzo często mnie zaczepiacie i to jest bardzo fajne, bo jak przychodzę do domu i widziałam cię tu i tu i tu, albo, jesz- albo jeszcze dziwnie się na mnie patrzycie, to jest niefajne. Lepiej podejść i się przywitać. Wiadomo, jeśli jesteście po drugiej stronie ulicy, to niekoniecznie. E, pomachać mi, ja zawsze nie będę się zastanawiać, skąd cię znam, tylko domyślę się, że mnie oglądasz. E, także to jest miłe i zdarza się to często. A jeżeli chodzi o dziwne sytuacje, groźne, straszne e, albo fajne, to pamiętam na pewno trzy takie, e, które jakoś tak zapamiętałam bardzo. E, pierwsza z nich jest bardzo świeża i przyjemna. Pozdrawiam Magdę. Poszliśmy z moim chłopakiem na ślub ostatnio. Śledziliście to poniekąd. I to był ślub jego znajomych. No i weszliśmy do windy i to była mała, skromna uroczystość. Naprawdę nie było zbyt dużo osób, około trzydziestu. No i w windzie spotkałam Magdę, która mieszka w Niemczech, która znała już wcześniej mojego chłopaka i zapytała mnie, czy, czy, mnie, czy, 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 ja, czy ja to ja. Ja mówię, że ja to ja. No i spędziłyśmy trochę czasu razem, porozmawiałyśmy, także było miło, ale było to dla mnie dość duże zaskoczenie, bo nie spodziewałam się, że spotkam kogoś właśnie, właśnie na tej uroczystości. Kolejna sytuacja, którą pamiętam i właśnie nie chciałabym, żeby to się powtarzało, dlatego mówię, żebyście podchodziły, to my, youtuberki, rozpoznajemy już, kiedy ktoś nas rozpoznaje. Ostatnio rozmawiałam o tym z dziewczynami, to jest taki błysk w oku macie, taki coś tam się dzieje, zachodzi jakaś chemiczna reakcja, którą my rozpoznajemy. I właśnie spotkałam dziewczynę, która tak zareagowała i ja już wiedziałam, że, że, że coś tu się święci, że skądś się znamy, ale siedziałam w tramwaju i ona stanęła nade mną i tak stała i stała i stała i cały czas mi się tak bacznie przyglądała, no ale nie chciała się odezwać. Co chwilę szeptała coś do koleżanki, ale też nie chciała się odezwać. Więc ja mówię, no ja się pierwsza nie odezwę, prawda, no bo ja, ja nie znam jej. I strasznie się czułam skrępowana, ale to tak strasznie, bo ona jeszcze tak stała centralnie na, nade mną. Yy, było mi głupio strasznie. Później po kilku godzinach wróciłam do domu i odczytałam na Facebooku, yy, że napisała, że stoi nade mną i czy to ja, czy to nie ja, czy zagadać, czy nie zagadać, jak najbardziej zagadywać. Nie było w tym nic jakoś super złego, tylko po prostu chcę wam uświadomić, że mnie to strasznie krępuje, jak ktoś tak obserwuje, a się nie odezwie.
I trzecia sytuacja, którą miałam z Ewą na Szewskiej pod moją uczelnią. Z bardzo daleka leciały, biegły za nami dziewczynki, krzyczały, piszczały i goniły nas. I to było dla mnie przerażające, bo ja w życiu się takiej reakcji nie spodziewałam. Także to są takie trzy historie. Kolejne pytanie jest to o to, że gdybym mogła wybrać, jest od Sylwia Z M. Gdybym mogła wybrać jednego youtubera, youtuberkę, z którym mogłabym nagrać wspólny filmik, to kto by to był? No kto by to był? To jest tak oczywiste. To by była Zoela. Ja już kombinuję od jakiegoś czasu, jakby się tu z nią spotkać i nagrać ten filmik. Na razie średnio mi to kombinowanie wychodzi. Nie wiem, może pojechać do Londynu, nie wiem, nie wiem co, ale po prostu strasznie bym chciała e, jakiś challenge albo wyzwanie, challenge albo wyzwanie, to to samo. E, nagrać z Zoelą strasznie byłoby fajnie. E, może kiedyś. Trzymajcie kciuki. I ostatnie pytanie, które pojawiło się bardzo często, e, między innymi Ewela P. I ktoś jeszcze, bo tutaj akurat sobie zapisałam, kto to je zadał. Karolina Florianczyk. Pytają, jakie są moje plany na wakacje. Wiele z Was o to pyta. Ja już o tym mówiłam w planach na dwa tysiące czternasty rok, ale to było dawno. Czas leci, więc było to przed chwilą <laughs> jednak. E, mówiłam, że najpierw chcę się obronić przede wszystkim, napisać pracę. Jako że już ją prawie napisałam, to te plany się przybliżają i stają się bardziej realne. I mogę już, do wakacji zostało zaledwie trzy miesiące, więc mogę już zacząć coraz głośniej i otwarcie mówić o swoich planach. Mianowicie planuję przeprowadzkę. E, tak, już wspominałam to, ale teraz to już tak powiem głośno. Przeprowadzam się. E, jeszcze nie będzie wiadomo do końca gdzie. Niektórzy wiedzą, niektórzy nie wiedzą. E, przeprowadzam się i bardzo, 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 bardzo się z tego cieszę. E, ale też mam w głowie taki ukuty plan, że będziecie e, widzieć, co ja robię i co się dzieje. Więcej nie zdradzam, została już tylko chwila, więc na pewno za niedługo będziecie na bieżąco się więcej dowiadywać. Także jedyny i póki co, jedyny i najważniejszy, najmocniejszy plan to jest przeprowadzka. To jest dość skomplikowana przeprowadzka, to nie jest takie proste, to nie będzie trzy ulice dalej, więc, więc to jest duży plan. A czy gdzieś wyjadę? No na pewno się przeprowadzę, to już będzie jakaś zmiana. Tyle. Dziękuję Wam bardzo. Dajcie znać, czy chcecie jeszcze jeden question and answers. To wtedy znowu za jakiś czas wpuszczę to na Instagram i na Facebook i będziecie pytać, tylko już nie ciągle to samo. Tyle, pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczenia.